Dzień dobry, Faustyna Galon-Kołakowska. Witam Państwa w poniedziałek, siódmego listopada w wydarzeniach. Zobaczmy, co dziś w programie. W Domu Muzyki i Tańca odbył się wspaniały jubileuszowy koncert Fundacji Rozwoju Kardiochirurgii imienia profesora Zbigniewa Religi Serce za Serce.
Ja jestem zachwycona. Ja się bardzo cieszę, że w tym roku postawiliśmy na artystów z Polski i z Zabrza.
Na placu przed Teatrem Nowym uczniowie Zespołu Szkół numer dziesięć zorganizowali widowiskowy happening z okazji stulecia naszego miasta.
Cieszę się, że przyszli i to było można się pokazać, tak, że jakoś się angażujemy w szkołę i w Zabrze. Także sądzę, że wyszło ok.
Już tradycyjnie w murach Domu Muzyki i Tańca odbył się trzydziesty koncert Fundacji Rozwoju Kardiochirurgii Serce za Serce. Ten wyjątkowy wieczór nie tylko był wspaniałym muzycznym wydarzeniem, ale też okazją do wręczenia kryształowych serc, czyli nagród dla osób oraz instytucji, które wspierają wielkie dzieło fundacji. A szczegóły w materiale. W tym roku artyści z Opery Śląskiej w Bytomiu uświetnili trzydziesty jubileuszowy koncert Serce za Serce Fundacji Rozwoju Kardiochirurgii imienia profesora Zbigniewa Religi. Wieczór oprócz muzyki pełen był wspomnień oraz wzruszeń, bo fundacja to wyjątkowe miejsce na mapie Zabrza oraz całego medycznego świata.
To jest ponad pięćset pacjentów, którzy mają wszczepione nasze sztuczne serce, nasze komory wspomagania serca. Nawiasem mówiąc, tak się złożyło, że w dniu dzisiejszym także pan profesor Tomek Chrapkowicz wszczepił dzisiaj pacjentowi te sztuczne protezy serca. Z tego co wiem, pacjent czuje się dobrze. Ale nasz bank tkanek, wielospecjalistyczny bank tkanek, to jest ponad dziesięć tysięcy różnorodnych preparatów przekazanych szpitalom, przekazanych pacjentom. To są zastawki, zastawki serca, to są rogówki oka, to są łąkotki, więzadła. To jest nie tylko, nie tylko praca naukowo-badawcza, ale i taka, która służy bezpośrednio pacjentom. I to jest powód do dumy.
Dlatego wydarzenie zostało także objęte honorowym patronatem prezydenta Andrzeja Dudy.
Ta fundacja jest tak ważna przez te trzydzieści lat, jak ważny przez całe swoje życie był pan profesor Religa.
Ta fundacja jest synonimem postępu, rozwoju, nowych horyzontów, tego wszystkiego, co poprzez naukę, jaką ta fundacja wspiera, można było osiągnąć w kardiochirurgii. Ale pamiętajmy, to jest przede wszystkim kontynuacja myśli wspaniałego człowieka.
A to najlepiej wiedzą wychowankowie samego profesora Zbigniewa Religi.
Pamiętam te pierwsze nasze wyprawy do Brna, gdzie my razem z profesorem Waszko patrzyliśmy się, jak wyglądają takie laboratoria doświadczalne, jak na zwierzętach, to były wtedy, pamiętam, cielaki, stosowaliśmy urządzenia do wspomagania serca. Tam uczyliśmy się tego. Później we współpracy z Uniwersytetem Śląskim robiliśmy razem z profesorem Religą te same badania. Implantowanie sztucznych zastawek produkowanych przez fundację, implantowanie sztucznych komór. No, jest to wielka historia, szczerze powiedziawszy, czasami bardzo humorystyczna. Ja niejednokrotnie rozmawiając luźno z profesorem Religą mówiłem: wiesz, Zbyszku, te urządzenia to tak dziwnie wyglądają. Nie wydaje mi się, że kiedykolwiek zostaną zastosowane do człowieka. No, muszę powiedzieć, że bardzo się myliłem wtedy i dzisiaj, jak widzę, jaki postęp technologiczny jest w naszej fundacji i jak stosuje się urządzenia do wspomagania serca, muszę powiedzieć, że profesor Religa, no ten lider zwyciężył. On zwyciężył, jego idea zwyciężyła.
Zwyciężyła także dzięki wsparciu osób oraz różnych instytucji. Dlatego w pierwszej części koncertu wręczono wyjątkowe jubileuszowe nagrody Kryształowe Serce, którym zostało uhonorowane między innymi miasto Zabrze oraz Śląskie Centrum Chorób Serca.
Śląskie Centrum Chorób Serca nie istnieje bez fundacji, fundacja nie istnieje bez Śląskiego Centrum Chorób Serca. Oryginalnie założona przez profesora Religi dla wspierania tego, czego nie było w, w obrębie Śląskiego Centrum, czyli część doświadczalna, materiałowa. I to wielkie marzenie pana profesora o stworzeniu sztucznego serca mogła realizować fundacja, więc to jest trzydzieści wspaniałych lat współpracy i myślę, że będzie to nadal współpraca bardzo owocna dla nas.
Miasto zawsze było z fundacją i zawsze się fundację starało e, wspierać. Jest to jeden z tych naszych sztandarowych produktów i kiedy pytamy się o rozpoznawalność jakiejkolwiek marki z naszego miasta, to oczywiście fundacja i wśród tych trzech, czterech najważniejszych, które większość Polaków wymienia.
Nagrodzono również Dom Muzyki i Tańca oraz prywatne firmy i przedsiębiorstwa.
Jest to dla nas ogromne wyróżnienie. To jest uznanie naszej pracy, to jest potwierdzenie, że ta nasza działalność i ta misja, która wypływa z magazynu Business Woman and Life, jest właściwa, że wspieramy najbardziej potrzebujących.
To jest przede wszystkim coś pięknego. Odebrać po, po dwudziestu sześciu latach współpracy z fundacją Nie spodziewałem się, jest to pierwsza te, nagroda tego typu za, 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 za współpracę tak długoletnią. Koncert wspaniały, publiczność też wspaniała, także coś pięknego.
Tak naprawdę od kilkunastu lat wspieramy fundację i tak naprawdę zaczęło się od tego, że gdzieś przypadkowo spotkaliśmy kogoś, kto gdzieś mi o tym opowiedział, no i podjęliśmy decyzję o tym, że warto wesprzeć ten pomysł i ten projekt, dlatego że sam czuję, że to trzeba się dzielić.
Fundacja przyznała także dwie nagrody specjalne.
Bardzo mile jestem zaskoczony, że fundacja, że prezes, dyrektor w osobie, no dostałem taką piękną statuetkę, muszę się pochwalić i pokazać. Dziękuję bardzo.
Znajdzie na pewno zacne, godne miejsce na półce w pokoju prezesa Jana Chojnackiego. Jest to taka nominacja, wiadomo, kiedyś się skończy wydobycie węgla, a te wszystkie wyróżnienia zostaną dla potomnych. Na pewno będą podziwiać, co żeśmy uczynili oprócz tego, że wydobywaliśmy węgiel.
Podczas uroczystości wręczono także medal imienia profesora Zbigniewa Religi, którym został uhonorowany między innymi Instytut Serca w Kijowie.
Jestem wdzięczny, czuję się częścią tego ekipu, który dostał tą nagrodę, częścią ekipy Instytutu Serca, który od początku tej wojny stał na miejscu dwadzieścia cztery przez siedem. Nie odchodziliśmy z szpitalu w ogóle, po prostu staliśmy na swoich miejscach, wszyscy, nikt, nikt nie, nie gdzieś nie odjechał i byliśmy gotowi pomagać naszym pacjentom. Myślę, że to jest droga, droga dla, do zwycięstwa, że każdy na swoim miejscu robi to, co może, jak najlepiej, z myślą, jak może pomóc.
W Domu Muzyki i Tańca po wręczeniu nagród był moment wspomnień, bo koncert to już tradycja fundacji. A następnie widownię zaczarowali tegoroczni artyści.
Ja jestem zachwycona. Ja się bardzo cieszę, że w tym roku postawiliśmy na artystów z Polski i z Zabrza, i tutaj ze Śląska. Naprawdę. To było cudowne wydarzenie.
Ja jestem za, zachwycona, ja uwielbiam. Dzisiaj przeszli samych z siebie, że tak powiem, także bajka.
Wydarzenie wypełniło salę po brzegi wzruszeniami, radością oraz wspaniałym śpiewem najlepszych śląskich muzyków operowych.
Przez ten rok obchodzimy stulecie naszego miasta, dlatego uczniowie zespołu szkół numer dziesięć w Zabrzu postanowili to wydarzenie uczcić wspaniałym happeningiem. Podczas występów widzowie podziwiali ludowe stroje naszego regionu, a uczniowie częstowali uczestników tradycyjną pajdą chleba ze smalcem i ogórkiem.
Nasza gmina wiejska Hindenburg miastem! Będą wybory do Miejskiej Rady!
Dzieje się w tym roku bardzo wiele. Imprezie głównej, która miała miejsce pierwszego października, towarzyszy wiele dodatkowych uroczystości. No i wyszliśmy z taką inicjatywą właśnie zorganizowania happeningu, żeby podkreślić, że też bierzemy udział w tych wielkich uroczystościach naszego miasta. Chcemy tutaj pokazać zróżnicowane społeczeństwo zabrzańskie, różne grupy społeczne, które tworząc pochód na koniec happeningu, udowadniają, że można stworzyć wspólnotę społeczną.
W tej pięknej przestrzeni miejskiej zobaczyliśmy kawał historii naszego miasta. Widziałam, że mieszkańcy z zainteresowaniem przystawali i przyglądali się temu wydarzeniu. Myślę, że dobrze byłoby, żeby takich wydarzeń było coraz więcej w naszym mieście.
Gdybym to ja miała skrzydełka jak gąska, poleciałabym ja za Jasiem do Śląska. Lecę ponad gajem, lecę ponad wodą, szukać gdzie to Jasia srogie losy wiodą.
Ja ubrałam się w typowy wtedy mieszczański strój osób z bogatszej sfery, a tutaj koleżanka strój ludowy.
Bardzo miło, że jednak ludzie przyszli, mimo że to jest no, główne, tak, w Zabrzu miejsce, to no, przyszli ludzie, mimo że to są godziny, gdzie jest praca, e, byli zaangażowani, mi się wydaje, e, także cieszę się, że przyszli i to było można się pokazać, tak, że jakoś się angażujemy w szkołę i w Zabrze, także sądzę, że wyszło ok i oby tak dalej szło.
Jest to fajna, inna, inny sposób świętowania, dlatego też próbujemy się wpisać w stulecie miasta Zabrze w trochę inny, oryginalny sposób.
Mamy już doświadczenie w, tej, w tym e, nietypowym, że tak powiem, uczczeniu, ponieważ tak samo nasza młodzież z tymi samymi paniami uczciła stulecie odzyskania niepodległości. I w mojej opinii był to bardzo dobry happening, więc chcieliśmy to powtórzyć, bo stulecie miasta Zabrze jest równie dla nas ważne jak stulecie odzyskania niepodległości.
Jak co roku mieszkańcy Rokitnicy zapraszają do wspólnego świętowania Dnia Świętego Marcina. To uroczystość ku czci patrona między innymi dzieci, hotelarzy, podróżników oraz ubogich, która obchodzona jest jedenastego listopada. W Polsce ze świętowaniem Dnia Świętego Marcina związana jest głównie poznańska tradycja wypiekania rogali świętomarcińskich. Zbiórkę zaplanowano o godzinie piętnastej czterdzieści pięć przy Szkole Podstawowej numer dwadzieścia dziewięć. Następnie ulicami Rokitnicy przejdzie barwny korowód do Sanktuarium Szensztackiego. Dla wszystkich dzieci przewidziano poczęstunek marcińskim rogalem oraz drobny upominek. W programie to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.